Witajcie w kolejnym odcinku Bookhajserów, tym razem na kanale Uli Słomki, która dzisiaj bierze udział razem z Kubą, aka Jakubem, aka Rothanem z kanału Rothan. No, w tym kolejnym odcinku naszego internetowego teleturnieju. Dla formalności przypomnijmy szybko zasady. Macie 10 pytań, na które musicie odpowiedzieć, jeżeli chcecie wygrać pełną pulę nagród, jaką macie. Po drodze 3 progi gwarantowane, po trzecim, po szóstym i no, po 10. pytaniu, co wiadome. A propos nagród, o co gramy? Macie 4 pomoce, czyli 50-50, dwie odpowiedzi nieprawidłowe odpadają z puli. Macie podpowiedź, macie wizytę dzbana oraz zamianę pytania, która jest dostępna dopiero po szóstym pytaniu. Także jak się czujecie?
Tego to ja nie wiedziałam.
Ekscytacja!
Ekscytacja.
Ekscytacja, tak.
Będzie trudno może.
Czy ja mogę coś powiedzieć?
<laughs> No.
Do której kamery ta?
<laughs> Tak.
Mamo, jestem w telewizji! Bądź dumna!
Pozdrawiamy Anię. Tak, pozdrów Anię, bo ona chciała.
Pozdrawiam Anię.
Tak, ale miałeś się przyczesać.
Pozdrawiam Anię.
Tak.
A więc skoro pozdrowienia, powitania i machania mamy już ze sobą, myślę, że możemy przejść do pierwszego pytania.
Ja też pozdrawiam twoją mamę, jak coś.
Oczywiście.
Tak.
I swoją też.
Liczę, że jesteście gotowi.
Nie. <laughs> Dobra, lecimy z koksem.
Jak najbardziej.
A więc, pierwsze pytanie. W jakim mieście toczy się akcja Loveline Niny Reichter? I odpowiedź. A. W Londynie. B. W Nowym Jorku. C. W Chicago. D. W Los Angeles.
Witaj, Ula, i twoja książko.
<laughs> Witaj, Ula! Znaczy, mój pierwszy pomysł to był Boston. <laughs> Możesz przesunąć?
Cudownie.
Znaczy, ja bym dała do Nowym Jorku ogólnie, bo pamiętam, że chodzili na lodowisko. Podejrzewam, że to lodowisko, wiecie, to takie sławne lodowisko, gdzie jest ta wielka choinka. I zawsze tam chciałam powiedzieć, chociaż tam jest dużo ludzi i pewnie na siebie spadają i się później tłuczą i się biją i tam jest też alkohol i w ogóle.
Hmm?
Ale chciałabym sobie tam pojechać i pamiętam, że była akcja z jakąś paprotką, a niby tam nie...
Nie wiedzieliśmy takich informacji o tym lodowisku. Zamiast choinki.
Nie, bo ja mam rozkminę. Pozdrawiam Olę Książkowy Freak bardzo. Ona będzie wiedziała, o co chodzi. No dobra, dajemy B, czy nie? Ja nie wiem, nie jestem pewna.
Ja jakby nie...
Ale możemy dać, dobra, chociaż...
To jest podchwytliwe.
Zastanówcie się, mamy czas!
Miałaś mnie tyknąć nogą.
Czy my się spieszymy gdzieś? Nie. Absolutnie się nie spieszymy, więc zastanów się, czy to może być Londyn, czy Nowy Jork, czy Chicago.
Nie, Londyn na pewno odpada.
Tytuł, spójrz, czy tytuł ci coś mówi, Love Line, to nie wiem, Nowy Jork, Miasto Miłości, kojarzysz?
Czy ja wiem, w ogóle na tą książkę mam patrzyłam na to, nie? Bo oni tam gdzieś lecieli i ja się zastanawiam, czy oni lecieli do Los Angeles, bo tam było ciepło gdzieś i ona później do tego basenu.
Może...
Spoileruję.
<laughs> Nie ma spoilerów, nie ma spoilerów, nie możecie spoilować książek.
Tego nie było w kontrakcie z poufności.
Reklamowym? No to teraz się dowiadujesz, moja droga.
W Chicago? Nie, no Nina była w Nowym Jorku, więc ja stawiam na B.
Tak? Tak?
No ja muszę zawierzyć tutaj.
Ja nie wiem, ale dobra.
To jest twoje, teoretycznie to jest twoje pytanie, więc jeżeli uważasz, że to jest Nowy Jork, to zaznaczam Nowy Jork.
Tak. Tak, dodamy B. Tak.
No, przyzwoicie wam poszło, to jest prawidłowa odpowiedź.
Jest!
Mamy punkt honorowy, teraz możemy zepsuć.
Dobrze.
Jesteś dumny? Powiedz, że jesteś dumny ze mnie.
Jestem bardzo dumny teraz.
Jesteś, widzisz, i teraz wszystkie są twoje, bo pierwsze są najgorsze, pamiętaj.
Teraz moja kolej, więc teraz ja się będę. Tak.
I po pierwszym teraz już ty musisz na wszystko, bo już zeszło z nas, mamy pierwsze punkty.
Tak, teraz wszystkie cztery z koła ratunkowe zmarnuję po prostu. Na drugie pytanie.
Nie, nie, nie możesz. Ja bez kół robiłam to też, nie.
Jestem gotowy.
Skoro jesteście gotowi, tak słyszę, to jedziemy z pytaniem drugim. Który z niżej wymienionych badaczy nie kwalifikuje się do Polskiej Szkoły Teorii Komunikacji Literackiej? I odpowiedzi A. Janusz Sławiński, B. Edward Balcerzan, C. Roman Jakobson czy D. Aleksandra Okopień-Sławińska.
A skąd ja mam o tym wiedzieć?
No takie masz pytanie.
Przepraszam, co?
Zgadza się wasze pytanie. Tutaj uczestnicy również mają tablet i jest również to samo pytanie, które ja przeczytałam.
Co, wymieniamy? Czy co? No na pewno.
Moment.
Mi się jakoś coś kojarzy Balcerzana, że coś było jakimś Balcerzaku, wy kiedyś mówiłyście. I nie zastanawiam się, czy ta Aleksandra czasami...
Czekaj, no trzeba się zastanowić porządnie. Mamy dwóch Sławińskich, jakby to jest... Więc to jest zawsze...
Oni mogą być rodziną.
Jaką rodzinę? To jest zawsze podpowiedź, że jak są dwa nazwiska te same, znaczy, że to jest jedno z nich.
Ale często jest tak, że na przykład poznają się na uczelni, jest love story i później są ze sobą.
No tak, to może być małżeństwo faktycznie.
A ten Jakobson to ja kojarzę tylko takiego skoczka. Pozdrawiam.
Kawa taka jest chyba, nie?
Też, ale też jest...
Czy Jakob z Kroną, to jest...
Ale jeszcze był taki skoczek narciarski.
Możliwe, faktycznie.
Jak mógł się takie pytanie?
Który z niżej wymienionych badaczy nie kwalifikuje się do literackiej szkoły...
Ja stawiam, że ten Balcerzan jest badaczem i ta Aleksandra też mi się wydaje, że jest.
Ale który się nie...
Nie wiem skąd to wiem, ale coś mi mówi z góry, że tak jest. Dawaj pół na pół wierzymy, czy nie?
Ja bym w Romana celował, bo jest Polska Szkoła Teorii Komunikacji Literackiej, a on ma najmniej polskie nazwisko.
Ale jest coś takiego jak, wiesz, że przyjeżdżają imigracja, emigracja, tak jeszcze istnieją.
Dobrze, ale to jest Polska Szkoła Teorii, tak? Więc to Polacy powinni tę teorię tworzyć.
To co? Dobra, to bierzesz na siebie, najwyżej ja drugim.
No słuchaj, no chyba nie mam wyjścia.
Dobra.
Zaznaczam C.
Jesteś pewien?
Jestem pewien.
Definitywnie.
No tak.
Słuchaj, to jest prawidłowa odpowiedź.
Aha!
<laughs>
Ale, to jest wkręt, to pytanie nie liczy się do puli.
O,
Nie, nie ma! Nie, protest, nie, ja robię,
Ale odpowiedź jest prawidłowa.
ja chcę jakąś dodatkową nagrodę.
wychodzę, nie, ja wychodzę. Nie, no, odpowiedzieliśmy dobrze, nie, ja chcę, żeby to się zaliczyło, to było trudne pytanie, widzisz, ja pamiętam, że wy gadałyście o jakimś panie, coś z Balcera, ja wiedziałam o tym i ta babka też coś mówiła.
Jestem bardzo z was dumna jestem. Państwo słowińscy są małżeństwem.
To, dobra.
Mówiłam, że to love story na uczelni to popularne.
Dobrze więc, możemy chyba przejść do prawidłowego drugiego pytania.
Jestem zrozpaczona, ale tak się starałam.
Ale jestem z was bardzo dumna, że trafiliście.
No tak, fajnie, bardzo.
Dobrze. Pytanie numer 2 już to prawidłowe brzmi. Na logo którego wydawnictwa składają się trzy zębatki? I odpowiedzi A. Fabryki Słów, B. Genius Creations, C. Wydawnictwo Solaris, czy D. Insignis Media.
Ja znam też dwa. Też dwa znam. Ale zastanówmy się.
Insignis ma jakieś zębatki?
No Insignis nie, to jest, wiesz...
Nie, oni nie mają zębatek, oni mają...
Solaris to jest raczej słońce by mieli, prawda? Jakieś? Jak Solaris nie ma.
Ale a może zębatkowe słońce, słuchaj, też można zrobić.
Solaris to są autobusy.
Ale zębatka, zobacz, też przypomina słońce takie ten.
Na przykład. Tak? Genius Creations, masz jakby kreację, tworzenie czegoś, ale Fabryka Słów się najbardziej z zębatkami chyba kojarzy, nie masz?
Ale pytanie, trzy, czekaj, bo ja... Bo pytanie, bo ja to źle zrozumiałam. <laughs> Ja zrozumiałam, że trzy zębatki, czyli masz koło i masz raz, dwa, trzy. A to są trzy, no fabryka
No masz.
Nie, trzy zębatki.
słów tylko. No to fabryka słów, a.
No chyba tak, tylko Fabryka Słów. A,
Na pewno.
Tak.
na pewno.
Po tej burzy mózgów, których...
Tak, tak.
Tak.
No. To jest fabryka słów.
Cudownie.
Dobrze, dobrze bardzo.
No to jest drugie pytanie, ale trzecie tak naprawdę.
Dobrze. Pytanie numer 3, gotowi.
Gotowi.
Jak ma na nazwisko Wylan, bohater szóstki wron autorstwa Leigh Bardugo? I proponowane nazwiska.
Mhm.
Jeszcze raz?
Zaraz sobie przeczytasz swoje pytanie.
<laughs> Chyba.
Odpowiedź. A. Van Dyke. B. Wasser. C. Van Eyck. Czy D. Halvar?
Kto to był?
No nie wiem, nie mogę spoilerować ludziom, więc no jakby...
No, to możemy chyba powiedzieć generalnie.
Tak?
No chodzi o bohatera jednego z szóstki wron, tak?
Znaczy, chodziło mi o ten końcowy plot twist, <laughs> ale to tego nie mogę.
No nie, to końcowych plot twistów nie ma.
A,
To jest ten.
dobra.
To jest
Końcowych plot twistów nie
Czyli
właśnie ten.
zdradzamy.
co to było?
No, A albo C. Taka jest prawda.
Ale wiesz, jak weźmiemy pół na pół, to będzie A i C.
No nie weźmiemy pół na pół, bo tutaj na pewno jakby to...
No bo będzie A i C.
Nie, nie, nie. Halvar to nie było jego nazwisko.
Wasser to takim...
Halvar było...
Nie pamiętam, <laughs> jak miał na imię, ale to nie jest on. To nie jest on. On był jakimś vanem. Bo miał tego ojca. I on też był vanem. Ale który to jest...
Dobrze, że ustaliliśmy, że bohater miał ojca.
Więc no... No nie wiem. Nie wiem. Tu jest ciężko.
Nie no, jak weźmiemy pół na pół, to na pewno będą te A i C.
No na pewno będą te.
Na bank, nie?
Czyli chwilowo rozważacie między A i C.
Tak.
Tak.
Odrzucacie B i D.
Odrzucamy je.
Na razie, chwilowo.
Na razie.
Chwilowo, tak.
Chwilowo.
Okej.
Wszystko się może zmienić.
A żeby nie było, że jesteśmy takimi kretynami, to powiemy tylko, że stolicą Hiszpanii jest Madryt.
To się zgadza. <laughs>
<laughs> Tak. Żeby było, że coś wiemy.
Dobra.
Van Dyke czy Van Eyck? Co wam?
Van Dyke mi brzmi tak... Jakby kojarzę to, natomiast kojarzę to chyba z innej serii.
Ja też.
Mam wrażenie, że gdzieś był. Ale Van Eyck...
A to się nie powinno czytać ik?
Nie mam pojęcia, jak to się powinno czytać. To tylko moja intuicja.
Ale no, tak jak wiesz, tak jest napisane, tak czytasz.
Bądź też Van Eyck, jak wolicie.
No. Więc to...
Nie znam języka Ketterdanu.
No dobrze.
Teraz się zastanawiam tym ikiem przez ciebie, albo ekiem, jak ktokolwiek chce.
No ja się też zastanawiam.
Ek to mi się bardziej z eklerką kojarzy, no ale...
No możecie wybrać sobie jakieś koło ratunkowe, jeżeli
Ale...
Ale może chcemy zaoszczędzić, zobaczymy.
potrzebujecie. No może chcecie inne niż pół na pół.
Może chcemy, no właśnie.
Ale Van Dyke mi tak... No nie kojarzę. Nie kojarzę.
Nie kojarzysz?
W głowie mi się nie...
Mi się Dick kojarzy niestosownie. <laughs>
<laughs> Domyślamy się.
Celowałbym w C. Ja bym celował w C.
No dobra, to dawaj co.
No ja nie wiem, czy wy jesteście przekonani. Czy to jest definitywna wasza odpowiedź?
Czyli to znaczy, że nie. Nie.
Jesteśmy bardzo nieprzekonani, natomiast...
<laughs>
Muszę otrzymać od was jakieś potwierdzenie, że to jest na pewno ta odpowiedź, którą chcecie wybrać.
Ja jestem bardziej za Van Dijkiem.
Za Van Dijkiem mówisz?
Ale ty jesteś za Ekiem. A ja wolę, żeby było na ciebie niż na mnie, więc...
No ja jestem za Ekiem. Ale no...
Ryzykujecie bez podpowiedzi?
Ale to jest trudne.
Pierwsze skojarzenie czy drugie skojarzenie? Bo tak w sumie to trochę wygląda.
Znaczy tak, ja powiem tak, ty czytałeś później ode mnie Szóstkę Wron.
No nie wiem. Możliwe.
Bo ja czytałam zaraz po premierze.
No ja też.
O.
Więc... Wiesz, to jest kwestia...
A czy mam jakiegoś dzbana, który czytał Szóstkę Wron i może to kojarzyć?
No ja tu bym zawierzył najchętniej prowadzącym, ale jakby to nie wchodzi w grę, więc...
No nie. Nie w tej grze.
No ja jestem za Van Eckiem, ale...
To dawaj zrobimy ten, losowanie. Dobra, dawaj tego Eka, dajemy.
Jakie? Tak?
Ika, Eka.
Na pewno?
Nie.
Rothan jest bardziej przekonany niż Ula, a ja muszę mieć w parze potwierdzenie, że wy jesteście oboje przekonani.
No.
Ja ufam mu. To jest moja druga połówka dzisiaj.
Definitywnie? Przepraszam, że ci kradnę rolę, ale tak muszę się
<laughs>
<laughs> Ja sobie mogę wymyślić jakiś inny przymiotnik.
upewnić, że...
<laughs>
No.
Tak?
No dawaj. Trudno.
Czyli stawiacie na C.
Mamy już jeden punkt.
C.
Na pewno.
Van Eyck, tak.
To, co wam na pewno mogę powiedzieć, to to, że wykluczyliście dobre nazwiska, czyli to Wasser i Halvar. To na pewno nie są te nazwiska. I rzeczywiście Halvar to jest nazwisko, które się pojawia w serii, bo Matias ma na nazwisko Halvar, czyli inny bohater szóstki.
Tak, wiedziałem, że to Matias.
Więc to się zgadza. Natomiast przy tych wanowych nazwiskach, no, wybraliście dobre.
Mhm. Jest!
Brawo! Jestem dumna, w tym moja morda.
Van Dika chciałeś, miałem Van Dika, już byśmy wylądowali.
No ja ci mówiłam, że...
Z tym Dickiem wiesz gdzie.
Ja ci mówię, że ci ufam. <laughs> Dobra, lecimy dalej.
O,
Ale wiedziałam, że na pewno wam coś to...
o, pierwsza trójka już.
<laughs> Wiesz, a tylko już jesteśmy w domu.
Mm.
Pytanie numer 4.
Czyli co, mamy 500 zł już?
Ja nie wiem.
Macie trochę więcej. Który z bohaterów Vicious V. Schwab jako pierwszy pod względem toku narracji doświadcza DBS, czyli doświadczenia bliskiego śmierci? I odpowiedź. A. Wiktor, B. Serena, C. Eli, czy D. Angie? Czy też Angie, jak to woli.
Toku narracji.
Tak.
Mhm.
No to jest...
Doświadczenie bliskie świata. Ten, który jakby, wiesz, może być na samym początku, może być tylko fragmencik, w którym
Ale ja nie rozumiem tego pytania trochę.
To, co mogę wam powiedzieć,
ktoś się...
Toku narracji, czyli...
Poczekaj, co możesz nam powiedzieć?
to, co mogę wam jedyne powiedzieć, żeby wam ułatwić zrozumienie tego pytania, no to chodzi o samo doświadczenie bliskie śmierci, rozumiane bardzo dosłownie, jak sama nazwa wskazuje.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o tok narracji, to chodzi o przypadek, w którym w książce, o którym w książce dowiadujemy się w pierwszej kolejności. Nie chodzi nam o chronologię jakby wydarzeń pod względem lat, bo tam też może być to trochę inaczej.
Mhm. Jasne.
Chodzi o pierwszy przypadek, o którym czytamy w książce.
Któryś... Dobra. Mamy Wiktora. Mamy Serinę. Mamy Elaja i Angie. Elaja i Angie.
Mhm.
Ja stawiam na Wiktora.
Wiktor? Nie, Wiktor...
Bo mu się nie udało.
Ale...
I później Eli był i...
Ja bym strzelał w Angie.
Nie będę spoilerował.
Ja bym strzelał w albo Elaja, albo Angie. Znaczy nie, może nie w Elaja. Może w Wiktora albo Angie. O, tak.
Angie to ta mała gówniara, tak?
Tak, bo ja mam wrażenie, że to było tak, że ona, bo ona tam na początku to była motyw z drogą, że oni ją tam po drodze zgarnęli.
No to...
A ona nie wiem czy co, nie wiem, ja nie pamiętam, jak ona się tam otarła o tą śmierć.
Tak. Znaczy to było tak, tylko... No ja wiem jak, na lodowisku, znaczy na jeziorze.
Pamiętajcie, że chodzi o wydarzenie w książce, a nie chronologię wydarzeń.
No właśnie.
No ale oni najpierw ją złapali. Chyba te...
Najpierw o tym przeczytaliśmy, potem ewentualnie dowiedzieliśmy się o innych, które może wydarzyły się wcześniej.
No.
A to nie było tak, że oni ją złapali i nie było wiadomo, o co chodzi i później szła ta narracja z tego uniwersytetu, że oni próbowali i my się wtedy dowiadujemy, o co chodzi? Nie zrozumiałeś mnie?
Powtórz, to może cię zrozumiem.
No, że zobacz, że oni ją złapali, MG, i tam była ta akcja, że w hotelu i później są te retrospekcje do przeszłości, że oni to odkryli, bo byli na tej uczelni.
No. I potem jest do przeszłości. No.
Opowiadam chyba fabułę. Trudno!
Chyba jeszcze tak nie spoilujemy bardzo.
I
Czyli według ciebie to nie jest Angie, czy jest Angie? Bo już nie rozumiem.
moim zdaniem jest to Wiktor, ale ja nie jestem na 100% pewna. I pytanie, czy nie bierzemy na przykład
Koła.
koła. Pytania do dzbana na przykład.
Na przykład.
Na przykład, bo mamy w dzbanach dwie osoby, które czytały wiersze, które lubią. Tylko pytanie, który dzban lepiej by to pamiętał.
No, możecie zaryzykować i się zapytać. Możecie też wybrać inne koło.
Możemy wybrać inne. Tutaj pół na pół może, chociaż nie wiem, pewnie też znikną te, które wykluczyliśmy.
Tylko... No, to jest... To pół na pół, ja wiem, kto układał. Ja wiem, co to jest za literacki snob, za przeproszeniem.
Nie wiem, czy decydujemy się na koło. Czy to tak?
Czyli na razie macie plan koło albo Wiktor ewentualnie.
Nie, Wiktor albo Angie. I teraz jest
No.
Wiktor albo
I
rozkmina.
Angie.
dlatego się
Okej.
Boże, jak jeszcze ja bym tę książkę lubiała, to bym wiedziała.
zastanawiamy nad kołem.
Bo oni ją na pewno zgarnęli. Ja nie wiem, czy oni o tym...
No, ale co jej się tam stało? Bo ona się obudziła chyba, nie? Czy ją tam pieprznął piorun, czy...
Nie, ona szła drogą. W ogóle zaczyna się tak, że oni kopią kogoś na cmentarzu. Nie wiem, czy kojarzysz.
No, jest taka, wiem.
I później jest opowieść, albo tym, że ona idzie drogą i oni ją zgarniają i on widzi, że ona krwawi. I ona, jej było tak, że ona tam z siostrą wymykała się na jeziora, jakieś tam urodziny, no i...
No. Ale nie, bo ona, no tak, bo ona w sumie dawno miała to doświadczenie.
No dawno, ale to chyba później opowiadali. Bo myślisz, że szłaby najpierw powiedziała o niej?
No, no właśnie, no później, no więc dawno miała i chronologicznie, i w książce, więc to jakby...
To co, dajemy Wiktora?
No a Serena, nie, Serena też się w ogóle pojawiła późno stosunkowo, nie? Bo Eli...
Syna była... Mi się też...
Nie wiem, czy można mówić, że Eli, ale no chronologicznie, skoro takie jest pytanie, to wydaje mi się, no Eli jakby
Ja zawsze mówię Eli i teraz jestem taka...
jemu się udało, ale no Wiktor miał tą próbę, nie no jak ty byłaś za Wiktorem od początku, ja bym za...
No tak. Boże, i teraz będzie na mnie jak...
No słuchaj, no jakby, bo faktycznie
No albo podejmujecie ryzyko, albo możecie skorzystać z koła.
Dobra, A. A. Nie, dajemy A.
nie. No, ja też myślę, że to jest Wiktor, bo faktycznie była ta akcja z lodowiskiem i ona była znacznie później opisana.
Dajemy A.
Czyli jesteście zdecydowani na Wiktora.
Tak.
Mhm.
Niepewnie, ale zdecydowanie.
Z łomoczącym sercem.
No dobrze, to już odwrotu nie ma.
Boże, weź, ja będę miała zawał, jak coś to pamiętajcie, 30 na 2.
Dobrze. Moi drodzy, odpowiedź to nie jest Serena.
Uff.
To nie jest Eli.
Okej.
Natomiast prawidłową odpowiedzią na to pytanie to jest Wiktor.
Tak! O matko. Ale to jest za duży stres.
I teraz powinno być takie stres.
No, odlecisz zaraz.
No.
Pytanie piąte. Gotowi?
Nie.
<laughs> Cholera.
Absolutnie.
Nie wiem, po co pytasz, <laughs> jak ja zawsze to odpowiadam. To jest takie oczywiste.
Dobrze, pytanie piąte brzmi. Kto w Królestwie Popiołów Sary J. Maas odziedziczył majątek Darrowa? I odpowiedź. A. Lysandra, B. Evangeline, C. Aedion czy D. Aelin?
Dobra, nie, teraz się musisz zastanawiać,
Dobra, nie.
bo jest... Mamy Darrowa, a tam jest jeszcze druga postać. Bo tam są dwie, które dziedziczą. Jest Lysandra i jest Evangeline.
O, no też prawda. I który to był typ, nie?
Który to był typ?
Jak weźmiemy pół na pół, to na pewno będzie Lysandra.
Tamten był jakimś... Jakby ja...
Ja chciałam powiedzieć tylko, że uwielbiam, jak uczestnicy uważają, że akurat te odpowiedzi, które oni myślą, że są prawidłowe, zostaną przy pół na pół. To jest wspaniałe. Poprzednia para też tak myślała.
Na bank, sorry, ale to są moje krople do oczu. Ja tak się trzymam, ale czuję się pewniej.
Trzeba się zastanowić.
Kim był ten? A Darrow to nie był ten koleś z zamku?
No, nie wiem, jakby...
Ty czy... Nie, to obojętnie.
Ja czytałem, no tak, ty też czytałaś.
No ja też czytałam, ale tam jest tyle imion, że weź...
Wydaje mi się, że oboje czytaliście.
Połowa Polski pewnie czytała, ale Darrow to jest... Ja nie pamiętam, czy Darrow to był ten miły? Czy to był ten niemiły?
To był... No właśnie...
Kto tam jeszcze był? Jakiś Ren?
Ale który miły? Bo ja nie kojarzę tego miłego. Ja kojarzę tego...
No nie wiem, wiem, że ten stary był niemiły i ten stary dał Evangeline.
Ale ten stary, ten o co ci chodzi, to był niemiły, później był miły.
Znaczy, tak. No dla dziewczynki był miły tylko.
Później też był dla innych miły.
No, bo tak, już nie było niczego.
No dobra, ale widzisz, to miły to jest słowo takie dziwne, bo ja też mogę dla niektórych być niemiła, a staram się być miła.
No dobrze, ale to był ten...
My też się kłócimy, ale jesteśmy mili, ale niektórzy mogą uważać, że nie jesteśmy mili.
Tak. Ale to jest ciężkie. To jest ciężkie. Jakby pół na pół myślę, że nie ma co tu próbować, bo to są dwie odpowiedzi, ale jakieś koło...
No macie jeszcze na razie dwa inne.
Daro. Daro. Daro.
Możecie sobie wybrać podpowiedź albo jeszcze wizytę dzbana, jeżeli nie chcecie pół na pół wybierać.
Ja myślę, że dzbany mogą mieć ten sam problem co my.
No mi też się wydaje, że dzbany.
Że ktoś dziedziczył, ale nie wiadomo kto.
Zwłaszcza, że tutaj jest jedna osoba, która mogłaby z dzbanów powiedzieć.
Nam pomóc. A Królestwo Popiołów.
Zestresowałam się teraz.
Majątek Darrowa. Tamten mam wrażenie, że...
To może być mega podchwytliwe. Ale wiesz co, ja nie wiem, czy to nie jest tak, że Lysandra odziedziczyła kawałek.
No bo Lysandrze Eileen nadała.
Tak.
I tam się nie zgadzali z tym, ale to było takie, że w sumie jest nadane.
A tu odziedziczył.
No, dziedziczył, czyli po niej. Czyli ten stary chyba tej młodej, bo szybko umrze, to trzeba przygotować kogoś.
No też mi się tak wydaje. Wiesz, bo to co innego jest nadanie, a co innego jest dziedziczenie.
No właśnie.
Dawaj B.
B. Evangeline, bo to jest ta mała, tak?
Tak.
<laughs>
Jesteście pewni, absolutnie pewni, że to jest Evangeline.
Nie. Nie mów tak, bo ja teraz całą pewnością wytracę.
Taka jest moja rola, muszę o to pytać.
Nie, to jest nie fair.
Gorzej jakby Eileen się okazało, że to będzie Eileen.
No jak Eileen?
No nie wiem, wiesz, że jest królową i ktoś jej składa. No ale to by nie dziedziczył. Myślę, że tu jest klucz w słowie odziedziczył.
Też mogła po matce odziedziczy, nie?
No po matce?
A Aiden od razu odpada. Tak mi się wydaje.
Z językoznawczego punktu widzenia słowo dziedziczyć nie musi koniecznie oznaczać po śmierci.
To prawda, no ale tak, że
No. Dajemy B. Najwyżej.
Tak?
Znaczy nie wiem, jak uważasz?
No to jest ryzyko. Duże ryzyko.
Duże ryzyko. Ale bez ryzyka nie ma.
Duże ryzyko o wielkie pieniądze. Pamiętaj o tym jakby.
Możecie wybrać sobie koło. Powtarzam to po raz kolejny.
Ale ja wiem, że...
Niekoniecznie pół na pół.
Wiesz, jaką ja mam myśl?
No ale podpowiedź?
Mamy jeszcze 5 innych pytań.
Tak.
Ta podpowiedź, myślę, że jakby, czy mamy takie tytuły, które nikt nam nie pomoże w nich?
Które...
Pewnie są.
Znaczy podpowiedź będzie ode mnie, pomoc dzbanów jest od dzbanów, także...
No tak.
Nie no właśnie, teraz mamy tak naprawdę, wydaje mi się, że jedną osobę, która to czytała.
No tak, więc dzban nie. Ale podpowiedź tutaj będzie od Anny, więc...
A nie uważasz, że podpowiedź byłaby lepsza? Może już to lepiej pół na pół, ale jak zostanie Lysandra, to ja zeskoczę ze schodów, nie?
No nie, bo to...
<laughs>
A może ta.
No ale to jest jakby, wiesz...
Ale co wiesz, może, znaczy wiesz, Darrow, ja mam teraz rozkminę i to przez Anię.
Tu jest kwestia, że to może być cokolwiek tak naprawdę w tym momencie.
Nie, Aedion w ogóle odpada moim zdaniem.
No dobra, no to C nie, ale to mamy trzy odpowiedzi.
Bo on miał przecież tego męża, Boże, ojca tego, jak on miał, Gareth? Nie, jak on miał, na G? Nie, jak on miał, dobra, ten co, dobra.
No, miał, zmieniał się i coś tam mu się stało.
No, nie, nie spoileruj!
Więc... Ale ja coś złego? Nie, nie mówię. Ale myślę, że tutaj będzie nam potrzebna. Jakby koło.
<laughs> Na piątym pytaniu.
Na piątym pytaniu i tak daleko zaszliśmy. Odpowiedzieliśmy na pytanie pułapkę dobrze.
5, 4,
Jakby
No.
no.
powinniśmy mieć jakąś
Powinniśmy mieć plus.
To jest dobra nazwa.
porządną podpowiedź w tym momencie, więc...
Tak. Dobra, bierzemy podpowiedź od pani prowadzącej.
Prowadzącej.
Jesteście pewni, że to ma
Tak.
Tak.
być podpowiedź. Już nie będziecie mogli użyć podpowiedzi później.
Mhm.
No tak.
Okej. Więc podpowiedź do tego pytania brzmi: majątek dziedziczy jedna ze starszych wymienionych tutaj kobiet.
Ze starszych kobiet. Czyli albo Lysandra, albo Eileen. Czyli nie Evangeline. To bardzo dobrze celowałem, bardzo dobrze. To jest majątek Darrowa.
Tylko tyle wam mogę powiedzieć. Tylko tyle zawiera się w podpowiedzi.
Darrow nie był żadnym królem.
Ja mam schizę jakieś, że to jest Eileen.
Darrow miał jakieś ziemię.
Ja coś czuję, że to ja... Ale czy wiesz...
Czyli twierdzicie teraz, że Eileen albo Lysandra w takim razie.
Tak, no nie ma innych kobiet, chyba że nie wiemy o czymś.
No, ja się skłaniam...
<laughs>
Ja się skłaniam bardziej teraz ku Lysandrze faktycznie.
Ale pani Sarah J. Maas udowodniła, że Aedion jednak jest mężczyzną.
Różne rzeczy mogą się wydarzyć.
Więc no...
To co, Lysandrę bierzemy? Dobra, bierzemy tą Lysandrę, to chociaż ja mam tutaj rozkminę życia na tą Eileen.
Ja nie pamiętam, kim jest Darrow, to jest takie...
Wiesz, bo mi ja kojarzę, że Darrow był kimś takim mocnym, że to nie był jakiś przytupas.
No tak, że on był gdzieś tam wysoko, ale no to zazwyczaj ma swoje ziemię, które może...
Że to był... Ale czy nie było to, że ona miała... Pamiętasz te leśne małe dzbany?
No miała.
I one nie były jakąś tam krew Darrowa i ona tego... Dzięki temu ona nie miała w sobie krwi Darrowa, dzięki czemu one mu służyły? I robiły jej tą koronę?
Ale czemu Darrowa? Nie, to by miała tą królewską, tą pierwotną, jakąś starą krew, a nie człowieka...
Nie bardzo rozumiem, jak to się stało, że rozmawiamy teraz o krwi.
Nie no, dobra.
Ale nie pamiętasz to?
Zdecydujmy, za długo myślimy.
Ja nie wiem, dobra, podejmuj, bo ja nie...
Za długo myślimy. Nie, ja nie chcę tego podejmować.
Ja bym powiedziała, że te...
Ja już, jakby ja strzelałem w Evangeline, więc ty strzelaj w to.
Nie, ja nie będę strzelać, ty jesteś mężczyzną, nosisz tutaj spodnie.
Nie, nie będziemy podejmować takich.
Nie, ja nie będę, nie, ja nie podejmę.
Ojej. Mam wrażenie, że tu konflikt interesów zachodzi.
Nie, bo, znaczy wiesz, ja teraz mam rozkminę, bo nie wiem, czy kojarzysz, że było coś takiego, że były...
Chcesz, Eileen?
Nie, nie wiem.
To musi być szybka decyzja, jakby jak stół, jak dzban.
Dobra, chcesz Lysandrę, będzie Lysandra.
Na pewno?
No dobra, dawaj. Ostatnio miałeś rację, to teraz...
To ja chyba powinnam pytać.
Ale ja...
To ja stawiam... Ostatnio miałeś rację, więc ja stawiam, że teraz też możesz mieć rację.
No to ja się poddaję woli tu.
Dobra, mów!
Czyli wybieraliście Lysandrę.
Mów!
Lysandrę, a.
Czekaj, muszę sobie gdzieś to schować.
Mnie to boli. Mnie to boli.
Mnie też boli. Boli, jakby nie to.
To, co na pewno wam mogę powiedzieć, to jest fakt, że nie macie już jednego koła, bo je
Tak.
Och.
wykorzystaliście na to pytanie. Drugą rzecz, jaką mogę wam powiedzieć, to jest to, że odpowiedź na to pytanie będzie po przerwie.
Ola. Ola. Ola.
Co?
Miałaś kręcić reklamę.
Co?
Reklamę kanału.
Po co?
Bierzesz udział w Bookhajserach.
W czym?
W Bookhajserach.
A, to. No dobra. Hej, cześć moi drodzy, tutaj Ola z Książkowego Frika. Jeśli kochacie Kubusia Puchatka, Harry'ego Pottera i psy, to na tym <laughs> kanale na pewno znajdziecie coś dla siebie. Serdecznie zapraszam Was do obejrzenia moich filmów oraz odwiedzin na Instagramie. I to tyle. Dzięki, cześć!